Just feel the weight of the weapon, sweetheart.
<laughs> I can feel the weight of someone's weapon.
Hey, you're the one to blame on that front.
Can I fucking go now or fucking what? Ooh, you fucking twat! Right in the fucking happy sack!
Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate.
Carl, my man.
Mr. Leone.
Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Forelli losers. Now it's time the Forellis found out what it means to screw with Salvatore Leone. How would you like to hit the St. Mark's Bistro?
A hit in Liberty City? Cool. But I'm gonna need some backup.
Take who you want.
Well, I usually use these two.
Hey, remember all those jobs we did together? Huh? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken and the Killer? Ice cold.
Him too, I guess. All right, you guys better get out of Las Venturas fast. I'll be in touch.
What about your backup, man? You all right without us?
Of course he will, you fucking moron! Come on!
Jedź na lotnisko! Dobrze, no to jedziemy, tylko... Aha, nie mam transportu. Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA San Andreas, oczywiście po polsku. Ja cię kręcę. Czekajcie. Halo! Proszę się zatrzymać! Halo! Ciulu! No patrz, nikt się nie zatrzymie, no nie wierzę, no. A daleko to mamy? No w sumie tutaj. No to możemy z buta iść. Pieszo, sprintem, pobiegniemy sobie, halo, stój. Kolego? Kurde. Dobra, zatrzymię tego, zatrzymię tego. Pożyczam Passata 1.9, Golf 1.9 TDI, wariacie. <laughs> Haha. Uhu. Okej, dobra, radyjko włączamy. Halo, halo, przepraszam. Dzień dobry, proszę się przesunąć. Co tam widzowie u was? U mnie spoczko, lecimy, lecimy. Ojojo. O, szatanie. Co ty robisz? Ja, dobra, lecimy. Cyk. Czekaj, parking. Ty, co ty tam mówisz? O, ty typiaro. Halo, otwierać. Odrzutowiec stoi na końcu pasa, poleć nim do Liberty City. O, wycieczka, lecimy do Liberty City. Nie no, <laughs> elegancko tego. Ja pierdziu. Ty, o kurde. Miał być fajny, ręczny drifcior bokiem normalnie, tako. Halo, proszę wsiadać.
Daj CJ, nie przestawaj. Wsiadaj, wsiadaj. Leć do Liberty City. Okej. Ale czekaj. O kurde, nie, już spieprzyłem. Wyłącz, radyjko. Dziękuję. Dobra. Ej, nie to. O, czekaj, czekaj. O, teraz możemy lecieć elegancko tego. Kontruj i do przodu. Troszkę możemy sobie skręcić delikatnie w lewo. Może na wysokości, nie wiem, może za chmurami, za lasami, za dolinami. W świrze, wariacie. Tako 22:51 w grze oczywiście, zmień tryb. Po co? A, ło, ty, nic nie widziałem. Ale jazda. Dobra, lecimy. Tutaj, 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 tutaj i cyk. Chyba troszkę niżej mi się zdaje. Myślę, że na takiej wysokości. O. Chwała na wysokości, chwała na wysokości. Zostaw łapkę w kości. Nie, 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 nie pasują. <laughs> Co ja gadam? Ja pierdzielę, hopie. Widzisz ten flow, widzisz ten vibe, czujesz ten vibe. Gwiazdka na niebie, wow. Jak to było? Mały wóz, duży wóz i radiowóz, tak? Tak to się kiedyś gadało. Dobra, <laughs> udało się. O, Liberty City. Ja, ale pierwszy raz widzę ten Liberty City. <laughs> Jeszcze przejechał babę. Śnieg, normalnie śniegu napadało. Spadochron CJ ma, krótkie gacie ma, wszystko ma.
Private function, invitation only.
To prywatne przyjęcie, tylko z...
Oh yeah? Well, Mr. Leone says otherwise.
Kucaj! Ja pierdzielę. Dobra, mam minigana, dzień dobry, proszę. Patrzcie, widziałeś to, hopie. Wczoraj specjalnie poświęciłem parę godzin, żeby minigana normalnie drapnąć. Jest elegancko tego. Cyk, dobra. Ach, ta piękna muzyka. Czekajcie. <clears throat> Dobra, jest. Moment. Przemień bro. O, czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra, możemy. Tak, żebym nie dostał. O, widzę, pa. Cyk. Kóweczka. Cyk. Leżysz, wariacie. Op, jestem niepokonany. Tym minigunem jestem niepokonany.
<laughs> To mi się podoba, nie? No to jest elegancko, człowieku. Piękna muzyczka, klasyczna. How do you do you? Dzień dobry. Witam serdecznie. A wiecie, jak zdobyłem miniguna? Można tam na rusztowaniu, na budowie zdobyć. I wam pokażę. Halo, halo. Dobry. Ale tu cisza. Coś mi tu nie gra. Ja wiedziałem. Widziałem. Widziałem. Weź mi wyskoczyć. Ale niestety ci się nie udało. Wszystko pozamiatane. To już? Koniec?
To sell out and do car commercials.
No dobra.
This is Tommy Nightmare Smith on the
Lecimy do Las Venturas. Tego się nie spodziewałem. Naprawdę. I wyobraź sobie, że my stamtąd lecili nie wiadomo skąd, z nadmorza. Kurde, ale fajne, fajne, naprawdę, spoko, spoko. Elegancko tego. No, także jest spoko. Uwaga, podchodzimy do lądowania. Normalnie lecimy dur. Podchodzimy do lądowania, perfekcyjne lądowanie. Czy uda mu się przeżyć? To jest Tulot CJ.
This is flight CJ-101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International. Over.
Amu, elegancko tego. 20 tysięcy dolarów. Dziękuję serdecznie. Jeszcze mamy dużo minigana. Elegancko tego. To widzowie, dzięki wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć i to ja sobie lecę gierkę zapisać, ale widzę sobie tutaj mogę mieszkanko kupić. Ale widzę, że tutaj mamy kolejną misję. Także lecimy do kasyna. Trzymajcie się. Uuu, momencik.
Hello?
Hey, Carl, my boy.
Mr. Leone.
Everybody's talking about the job you did on that St. Mark's Bistro.
Thank you, Mr. Leone.
And you took care of those three loose ends?
Leon, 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 dzień dobry.
Yeah, those poor saps ran into a little trouble along the way. You won't be hearing from Mr. Rosenberg again.
Good boy, good boy. Now listen, you're gonna have to keep a low profile or people will start to make connections. Let's keep our distance for a while, huh? I'll call you.
Thank you, Mr. Leone.